Siemano, witajcie w kolejnym odcinku z chorymi eksperymentami na Skodzie Felicji 1.3. W poprzednich odcinkach doładowaliśmy Skodę kompresorem, doprężyliśmy ją, wyciągnęliśmy 82 konie z wolnossącej jednostki 1.3. Teraz zajmiemy się tuningiem wolnossącego silnika 1.3, a raczej strokera z 1.3 na 1.4. W tym odcineczku zobaczycie m.in. ocenę gratów silnika i montowanie wału korbowego do bloku z 1.3.
No i słuchajcie, mam już kupiony 1.4, już tu Sepcio wczoraj rozebrał. W internecie można przeczytać, że 1.4 od 1.3 różni się wykorbieniem na wale, czyli wiadomo, inne korbowody, większy skok, więc mamy większą pojemność, bo średnica cylindra jest ta sama. Słuchajcie, tam jest wszystko inne w tym silniku, jest masakra. Pierwsza gruba różnica, ilość śrub koło zamachowe ma inną. W 1.4 jest więcej otworów, w 1.3 są tylko 4. Cylindry są zupełnie inne, mimo że mają tę samą średnicę, no to wysokość cylindra inna. <clears throat> Aczkolwiek wysokość odsadzenia ta sama, po prostu w 1.3 płaszcz jest większy. Tłoki są zupełnie inne. Korbowody są zupełnie inne, chociaż są lżejsze, to jest zaleta. Podpora wału wygląda tak w 1.4, w 1.3 są 3 oddzielne. No i wał. Tutaj jest dosyć poważna różnica, ponieważ w 1.4 łożyska oporowe wału są po środku, natomiast w 1.3 są tutaj z przodu. Kolejna różnica, w 1.4 są wyższe wzniosy, chociaż może to też wynika z tego, że wałek jest mniej zużyty, może w tym 1.4, które kupiłem. No, kształt tłoka wspomniałem. Także tu to włożyć ten wał, zrobić strokera, to powiem Wam, będzie. Będą grube przeróbki, ale to jest zabawa taka, także zobaczymy. Będę próbował, póki nie polegnę na jakimś temacie. Na razie rozkminiłem, że wstępnie się da. Patrzcie, jaka różnica w wałach. Tu taki cieniutki wał od 1.3, a od 1.4 taki masywny, dużo cięższy. Ale też jest misja, żeby to odchudzić. Więc to będziemy ścinać wszystko, te przeciwwagi, won, won, won. Tu jest super sprawa, bo ten zestaw tłoka z korbowodem jest już 100 gramów lżejszy. 100 gramów jest lżejszy od tego zestawu tłoka z korbowodem. Także jeśli odelżymy wał, uzyskamy mega odelżenie. Tłoki te będą musiały zostać, bo wysokość tłoka jest inna, średnica sworznia jest inna, no to wiadomo, mniej mięsa, temu to też jest lżejsze. Także no mówię, gruba rzeźba się szykuje, patrzcie, kształt tych korbowodów jest inny.
No tutaj ja ścinałem akurat, ale to totalnie, totalnie co innego. Na szczęście średnice łożysk, średnice czopów się zgadzają. Tutaj zobaczcie, wałki rozrządu są identyczne, różnią się tylko czopem. I wpust pryzmatyczny jest tutaj inny, jest tutaj dłuższy. Tu prawdopodobnie dochodziło jeszcze jakiś napęd, prawdopodobnie rozdzielacza zapłonu. Już w tych nowszych generacjach 1.4 tego rozdzielacza nie było. Także myślę, że jeśli zastosujemy rozrząd, napęd rozrządu z 1.4, to spokojnie ten wałek nam obrobi. Spójrzcie, pasuje w łożyska idealnie, średnice czopów się zgadzają, są takie same. Także rewelacja. To zostanie na pewno ten wałek. Teraz taka uwaga kolejna, bo tam niektórzy z Was się kłócili, że w tym silniku to są popychacze hydrauliczne, niektórzy kłócili się, że są stałe. No to słuchajcie, wyjaśniamy. W 1.3 są stałe. Nie ma tu żadnego wkładu, tak wygląda ten popychacz. Natomiast w 1.4 są popychacze hydrauliczne. Tu mają zasilanie olejem i w środek jest wkład hydrauliczny. Także oczywiście przechodzimy na popychacze, znaczy przechodzimy. Zostawiamy rozwiązanie z popychaczami regulowanymi. Oczywiście silniki wyczynowe mają zazwyczaj mechaniczną regulację luzu. No i spójrzcie, mamy pierwszy problem. Wału w ogóle nie da się włożyć, patrzcie. To się na tym nie opiera, tylko tak sobie leży. O ta długość między tą przeciwwagą a tą przeciwwagą jest jakby za szeroki. Czopy pasowałyby na swoje miejsca tutaj, ale te nadlewy nie są ścięte, tak jak widać w starym wale. Tutaj jest dosyć mocno wybrane, tu jest wybrane i ten wał się mieści. Ten wał się tu nie mieści. Wał i tak ma zostać poddany obróbkom, ale myślę, że teraz na szybko w celach takiego przymierzenia tylko spróbuję sam go trochę przetoczyć. Może mi się uda, żeby go tylko tu włożyć, przymierzyć, czy będzie się obracał, czy nie będzie innych przeszkód. Pokażę Wam jeszcze, o co chodzi. Mierzę tutaj między tymi przeciwwagami taką dużą suwmiarką. I tutaj patrzcie, nie da się. 3 mm jakieś przeszkadza. Także muszę zdjąć z tej masy.
Zdjąłem tutaj 1 mm z tej strony. To i tak docelowo jeszcze do otoczaka idzie ten wał na totalne odchudzanie, ale przynajmniej żeby teraz go przymierzyć. No i jak wygląda sytuacja, mordeczki? Skończyło się tak, że musiałem tutaj zdjąć 2 mm. Tutaj musiałem zdjąć z tej przeciwwagi 1 mm, aczkolwiek zostawiłem tutaj te przylgnie, ponieważ tu mamy łożysko oporowe, więc to jest nasza baza i to musi zostać. Ale jeszcze czeka mnie, ponieważ w tej chwili wał jest w stanie wykonać tylko kawałek obrotu, ponieważ te przeciwwagi, zaraz wam pokażę. O, staje, staje, staje i staje. Przeciwwagi po prostu dotykają do obudowy bloku. Także co mnie dzisiaj czeka? Miałem to wysyłać otoczakowi, ale jeszcze się powstrzymam, ponieważ kurczę, chcę skręcić przynajmniej korbę jedną. Sprawdzić, czy tu nie będzie problemu, bo korba też, wiecie, ma swój gabaryt. Szczególnie to miejsce, gdzie jest nakrętka. Tutaj odstaje i chcę jeszcze skręcić korbę, założyć tuleję cylindra jedną i zobaczyć, czy nie będzie już problemu. Także no będę sam toczył, ile się da.
Mordeczki, tu niektórzy z Was pytali o tokarkę, jak się spisuje. Ta tokarka robi mega robotę i tutaj ja uwielbiam tę tokarkę. Naprawdę się spisuje. I teraz patrzcie, mordziaczki. Udało się zrobić, żeby ten wał pasował. Wał w tej chwili pasuje. Nie powiem Wam, ile ja tu zebrałem z tych wykorbień, ale dużo zebrałem. Zebrałem też tutaj od czoła i zebrałem tu od czoła. Tu od czoła zebrałem ponad 2 mm. Podobnie tu. Tu w szlifmocie, patrzcie, została wyszlifowana ta powierzchnia, ponieważ tu będzie pracował, tu łożysko wzdłużne będzie pracowało wału, czyli tak zwane oporowe. Poza tym, słuchajcie, zrobiłem już test, wkładałem tłok z korbowodem, obraca się, mieści się. Także następnym etapem jest, słuchajcie, <coughs> jak robimy. Ogólnie miałem przerabiać, żeby to koło pasowało do niego, oryginalne z tego silnika, ale plan jest inny. Adrian powiedział, żeby to wystroić, to musi być jakieś standalone. Także zamówiłem już sprzęgło oryginalne z 1.4. Tam już mamy ten wieniec z dużą ilością zębów, nie pamiętam, 60 ileś tam, ten standard taki już. I będziemy wsadzać tam Ecumastera. Będzie już jakiś Ecumaster, będzie standalone, także Będzie grubo. Jak mi przyjdzie to koło zamachowe ze sprzęgłem, to wtedy razem z tym wałem już to mogę wysłać do otoczaka, ponieważ o co mi chodziło? Ja bym to dał otoczakowi, żeby w ogóle mi to odchudził i w ogóle, ale ja chciałem najpierw spasować, czy ten wał mi się w ogóle tu będzie obracał. Chciałem też ustawić luz wzdłużny, żeby wiedzieć, czy mi to będzie działało. I tak będzie działało. Także udało się zrobić taką rzeźbę. Także mamy już gotowego strokera na 1,4 litra. Zostaną zastosowane te tłoki i te cylindry. Dlaczego te tłoki muszą być zastosowane? Bo spójrzcie, przez to, że mamy wyższe wykorbienie, tutaj ten tłok do przeciwwagi się bardziej zbliża i musi być tu wybrane. Poza tym muszę zastosować te korbowody. Te korbowody mają inną średnicę sworznia, to są mniejsze sworznie. Także zastosujemy te tłoczury. Poza tym one mi się podobają, one są bardziej takie, patrzcie, sportowe. Są bardziej sportowe od tych z 1.3. Te 1.3 to jeszcze taka archaiczna konstrukcja, a ta to już taka nowoczesna, pomimo że płaszcza mamy sporo. Co zrobimy? Porty gazowe tutaj wykonamy w tych tłoczkach. Oczywiście pierścienie zostawiamy stare. Myślę nad wymianą panewek, bo tu panewki, spójrzcie, już ekologia chyba weszła. Patrzcie, ile jest mniej panewki. Patrzcie, w 1.3 jaka jest szersza panewka. <laughs> Już mamy tu degradację tych wszystkich materiałów i zobaczcie, widać złuszczenie, pitting tutaj zmęczeniowe na panewce. Rozpada się. Mimo że nie jest wytarta, to tutaj, o patrzcie, tu jak mamy złuszczenie na panewce. Także te paneweczki, nie wiem co jeszcze zrobię z tymi panewkami. Może tamte jakoś dopasuję, żeby tu włożyć. Zobaczymy. Zobaczymy. Podpory w każdym razie pójdą z 1.3. Pójdą stare panewki. Wałek tylko będziemy tuningować. Kurde, to czasu i tak wszystko zajmie. Może wyślę do świątka. Jutro się zorientuję, może wyślę do świątka. No i tak jak wspominałem, popychacze będą sztywne, nie będzie hydropopychaczy. Ten wał robi papa, te cylindry robią papa, tłoki robią papa. Patrzcie, tu jeszcze ciekawostka, dopiero potem zauważyłem, coś w międzyczasie wpadło mi do cylindra. Zobaczcie. Jest uderzony tłok. Ten tłok nie był uderzony. Widzicie? Jest coś wleciało do cylindra w międzyczasie. Ale nic się nie stało, nic się nie uszkodziło. Także dobrze, moi mili. Na razie koniec. Nie wiem, co będzie w następnym update'cie. Trzeba się uzbroić w cierpliwość, bo tutaj dużo wysyłek, dużo
Dużo takiej zabawy jest teraz czasochłonnej, no, czyli wysyłanie, zamawianie, to wszystko trwa tygodniami, a u Was w filmiku to jest takie tylko pstryknięcie palca. Pora na ostatni update w tym odcinku odnośnie silnika 1.4 Skoda High Performance. Co z wałem korbowym? Spójrzcie. Wał korbowy z 1.4 mam już spasowany z blokiem od Skody 1.3. To naprawdę niezły wyczyn. Mam już luz wzdłużny ustawiony. Wykonane jest łożyskowanie tak jak w wale od 1.3. Tu powierzchnia jest wyszlifowana. Zamontowane są panewki oporowe. Już ten luz jest ustawiony. Bardzo jest ciaśniutko, fajnie jest na 5 setek ten luz wzdłużny ustawiony. I cóż będzie teraz? Teraz to demontuję i razem ze sprzęgłem, sprzęgło, które przyjechało do mnie od silnika 1.4. Zobaczcie, tarcze są bardzo podobne, wielowypusty są takie same. Spójrzcie, różni się ilością śrub, którymi się przykręca do wału korbowego, bo tutaj mamy 6, a tutaj mamy 4. W 1.3 mamy 4, w 1.4 mamy 6. Ale różni się to sprzęgło też, zobaczcie, wysokością. Spójrzcie, będziemy musieli podnieść troszeczkę to koło zamachowe, całe sprzęgło, także jakaś przekładka będzie potrzebna. No i to koło foniczne, o którym Wam wspominałem, patrzcie, tutaj macie takie ząbki, jest 60 ząbków, a tutaj jakoś full grupowo działała ta Skoda 1.3, jeszcze Felicja taki prymityw trochę, także to by ciężko byłoby to postawić na standalone, trzeba by robić dziś koło foniczne na zewnątrz, a tu mamy jakby dwie pieczenie na jednym ogniu, bo korzystamy z oryginalnego czujnika i już na tym stroimy. Trzeba będzie jeszcze zrobić trigger z wałka rozrządu, ale myślę, że z wałka nie będziemy robić triggera, myślę, że wykorzystamy dźwigienkę do tego, aby był sygnał otwarcia na przykład zaworu ssącego na pierwszym cylindrze, ale to jeszcze kolejna kwestia. Wstępnie dzwoniłem do Świątka. Kurde, podoba mi się ta firma Świątek, wiecie? Naprawdę zrobiłem już u nich sporo rzeczy. I rozmawiałem na temat wałka. Także wałek prawdopodobnie zostanie wykonany nowy od zera i będzie to wałek w specyfikacji rajdowej. <laughs> Będzie wałek w specyfikacji rajdowej. W dużym skrócie idziemy w tym silniku już teraz po maksa.
Kolejna sprawa. Jak wałek, to głowica. Co w głowicy? Łukasz robi magiczne rzeczy w głowicy. Zamówione są specjalne zawory. Będą rozwiercone gniazda zaworowe, będzie zrobiony porting. Natomiast jeśli chodzi o dolot, już mam zamówiony zestaw przepustnic, więc będą 4 oddzielne przepustnice z Kawasaki ZX-1000. Kupiłem zestaw przepustnic z wtryskiwaczami, z TPS-em za 100 zł, używane na Allegro. Także będzie ciekawie, naprawdę ten silnik, tu już nie będziemy szli po 90 koni, <laughs> tylko tutaj będzie, tu już po prostu będzie grubo. I zobaczymy, czy z takiego, no to chory projekt już się robi. Zamówiłem też Blacka, także będzie strojone to na Blacku. Black oczywiście to nie jest tak, że ja tak marnotrawię tutaj, bo Blacka ja wykorzystam w przyszłości, jak Mercedesa na przykład będę budował. A nawet jeśli nie Mercedesa, to do różnych innych projektów taki EMU to zawsze się przyda, jakiś standalone, żeby był na warsztacie. Także grubo się dzieje, no. Grubo się dzieje. No oczywiście część rurek, runerów kolektora ssącego trzeba będzie zrobić od zera. Ale to dopiero jak będę miał już głowicę po portingu wyciosaną, wtedy będę budował kolektor pod ITB. No i w międzyczasie to wiozę na dniach do otoczaka, żeby mi zrobił sprzęgło. No może uda się zrobić coś delikatnie mocniejszego. Aczkolwiek tutaj wiecie, tu nie będzie jakby, w tym silniku nie będzie jakiegoś wielkiego momentu obrotowego, ponieważ jest to wolno ssąca benzyna. Tutaj moc będzie się generowała z tego, że moment obrotowy będziemy mieli przeniesiony w wyższe partie obrotów. Wręcz przeciwnie, ten moment obrotowy z dołu, jak będziemy mieli rajdowe wałki, <laughs> jak będzie rajdowy wałek, to tym bardziej nie będzie miał momentu obrotowego z dołu. Ten wykres przesunie się w stronę wyższych obrotów, ale o to nam chodzi, bo tam się generuje moc. I myślę, że nawet tutaj dobrze wykorzystamy przełożenia tej skrzyni, bo ta skrzynia biegów jest krótka. I jak dobrze pójdzie, to będzie idealnie, idealnie to wszystko ze sobą zestrojone, żeby ten samochód jeździł jak, no to już można powiedzieć wprost, to będzie wyczynowy, rajdowy silnik do Skody Felicji. Powiedziałbym, że 1.3, ale to już będzie 1.4. To będzie 1.4. Także pomimo, że Skoda jest jakimś gruzem, nie jest gruzem, to finał tych wszystkich eksperymentów, jaram się tym niesamowicie. Jakoś tak po wyświetleniach, po komentarzach u Was to nie widzę, żebyście się jarali tym projektem, ale budowa mocnego, wolnossącego silnika to jest naprawdę ciekawe, to jest ciekawe doświadczenie, jest zupełnie co innego niż jakieś uturbianie i tak dalej. Nie, broń Boże, nie neguję uturbiania silników i w ogóle. Chodzi o to, że to jest zupełnie coś innego, zupełnie inna bajka. Także, no cóż, czekajcie na update'y.
Na pewno najbliższe odcinki to takie moje pierdzielenie. Znaczy teraz nic nie będzie, bo wysyłam wszystko. To wysyłam. Będzie wszystko długo trwało, bo tak, na zawory, na zamówienie czas oczekiwania około miesiąca, na wałek rozrządu czas oczekiwania 2 miesiące, otoczek będzie sobie na spokojnie robił, no to otoczekowi daję na luzie jakiś tam powiedzmy miesiąc na zrobienie tych rzeczy, nie będę go cisnął z tym tematem. Także długo, długo teraz nic się nie będzie działo. W lutym może coś nagram, chyba że będę miał jakieś części, już odbiorę na przykład głowicę zrobioną, albo będę miał wał, no to wtedy wam nagram taki update, żebyście wiedzieli, co się dzieje z tym projektem. Wiązkę jeszcze nie będę robił, nie no, jak silnik będę miał założony, wtedy będę robił wiązkę. Blok jakby wszystko do czyszczenia będę dawał i tak dalej, do zabawy. Też tutaj taka informacja, bo nie powiedziałem tego. To co widzieliście, jak ja na tokarce toczyłem ten wał, żebyście tam, wiecie, mnie nie hejtowali za bardzo w komentarzach. Oczywiście ja go obrabiałem w nieprawidłowy sposób, ponieważ miałem złapane tu, podparte tu kłem. Wał korbowy działa jak harmonijka, bo patrzcie, on jest taki przecież, co nie? On pracuje jak harmonia, jego wykręca, wygina. Także nie oceniajcie mnie, bo mi chodziło tylko o to, żeby zgrubnie zebrać materiał, żeby sprawdzić, czy on się tu spasuje. On będzie wykańczany, obrabiany już później u otoczaka, będzie zrobione precyzyjnie. Także żebyście mieli świadomość, że ja robiłem to tylko zgrubnie i była to nieprawidłowa obróbka, nie była to obróbka precyzyjna. Prawidłowo należałoby ten wał podeprzeć, zbudować jakiś przyrząd, aby przynajmniej tutaj na tej podporze był podparty. Jeśli jakiś dłuższy wał, no to wtedy też trzeba kombinować, jak najbliżej tego miejsca gdzieś obrabiamy, zrobić jakąś podporę, ponieważ wał jest harmonijką, szczególnie jak tutaj zadziałamy siłą, bo kłem ja go muszę, wiecie, trochę przyprzeć, żeby on stabilnie się trzymał, no to zginamy go, on, wiecie, on drży, on pracuje. Też widać w niektórych miejscach takie, no w miarę dobrze, o tutaj widać takie wypracowanie, to drgania są, po prostu on drżał ten wał. Także żebyście mieli świadomość. Ja tokarkę mam, ale moje umiejętności to są, wiecie, ja jestem takim beginnersem na maksa. Staram się jakoś uczyć, cały czas coś robić, ale to wiecie, to tylko tak z doskoku. Profesjonalne jakieś takie precyzyjne obróbki zostawiam specjalistom i na nich się opieram. Okej, słuchajcie. Rajdowa Skoda 1.3, nie wiem co mam powiedzieć, 1.3 czy 1.4, 1.4 MPI w następnym odcinku ciąg dalszy wydarzeń. Dzięki za oglądanie. Narka.